Co mogę zrobić, żeby samemu ze sobą poczuć się lepiej? Co mogę zrobić, żeby właśnie zmotywować się do tych biegów? Co mogę zmienić w swojej diecie, żeby poprawić swój wygląd, żeby zacząć zdrowiej żyć? A to jest tak, o nie, bo tutaj za gruby jestem, to już się nie nadaje do biegania, to wszystko jest teraz takie drogie, paliwo idzie w górę, jedzenie, kryzys, inflacja i w ogóle koniec świata.
No a propos sportu, to na przykład jest coś takiego, co mało osób, że to nie jest intuicyjne, więc mało osób sobie zdaje sprawę, a bardzo wyraźnie widziałem to właśnie wtedy, kiedy pracowałem, wiesz, po te 60-70 godzin na szklarni, że to nie jest tak, że ty pójdziesz rano do pracy, wrócisz zmęczony do domu i teraz ty jesteś zbyt zmęczony, żeby cokolwiek zrobić, więc już nie robisz, bo odpoczywasz. Więc idziesz na tą kanapę, czy idziesz, wiesz, do domu, siadasz, odpoczywasz i nadal jesteś zmęczony, albo jeszcze bardziej zmęczony. A jest tak, że jak wrócisz z tej pracy, powiedzmy zmęczony, i pójdziesz sobie na chwilę biegania, pójdziesz sobie na basen, weźmiesz sobie dziecko i coś zrobisz, to wracasz i już nagle masz pełno energii, wiesz, i chce się żyć. Raz, że właśnie, że pobudzisz ten organizm, że coś robisz, że nie zamulasz, że nie siedzisz, a dwa, że masz cel, że wiesz, jak sobie powiesz, że nie wiem, że pójdziesz sobie z dzieckiem do akwaparku, powiedzmy we wtorki i w piątki, to nagle masz ten cel, na coś czekasz, że to nie jest takie życie, które po prostu mija dzień za dniem, tydzień za tydzień, rok za rokiem.
Dokładnie, ja mam na przykład tak z siłownią, bo tam po paru latach wróciłem z powrotem na siłownię i mam tak, że ja pracuję od 5 do 14 i wiem, że jakbym po pracy wrócił do domu, rozsiadł się, to już bym się na tę siłownię w życiu nie zebrał. Więc ja po prostu jeżdżę od razu po pracy na siłownię. Wracam po prostu do domu po godzinie tam 16:30 i mam po prostu wszystko odhaczone, bo wiem, że zrobię to jednym ciągiem, a nie zmotywowałbym się, gdybym wrócił do domu i powiedział, o dobra, to ja sobie pójdę na siłownię na godzinę 19. To by się nie wydarzyło po prostu. Czy stosujesz jakieś metody tak zwanej odnowy biologicznej, wracając jeszcze do twoich tych hardkorowych wydarzeń?
Nie, nie stosuję żadnych, wiesz, żadnego morsowania, żadnych masaży.
Żadnych masaży, żadnych...
Znaczy, bardziej w kryzysie.